Witam Państwa bardzo serdecznie. Plantacja ogórków. Proszę zobaczyć, jak wyglądają rośliny. Pojawiły się, proszę Państwa, pierwsze oznaki mączniaka rzekomego. Tutaj pokazuję taki liść, bardzo charakterystyczne, żółte plamy takie rozlane, ale jak rozróżnić tą chorobę od choroby bakteryjnej? Otóż jak weźmiemy liść pod spodem, zobaczymy, zaraz zobaczymy, może się uda go odwrócić, to będzie nalot czarnych zarodników. Tutaj akurat widać, że o, tutaj są plamy z takimi ciemnymi zarodnikami, jest ich niewiele w tym momencie, bo jest bardzo, bardzo ciepło. Natomiast te plamy, które zarodników nie mają, to jest kanciasta plamistość bakteryjna. To są dwie różne choroby, bo jedna bakteryjna, druga grzybowa i różne preparaty do zapobiegania. Ogórki nawadniane kroplowo z fertygacją. Wczoraj była saletra wapniowa, 2-3 dni przerwy i nawóz kompleksowy, wieloskładnikowy z dużą ilością potasu. Proszę Państwa, co można zrobić, jeżeli chodzi o tego mączniaka prawdziwego? Produkt Orvego, jeden dzień karencji, produkt Cabrio Duo, ewentualnie produkt Infinito. Tutaj Infinito już jakiś czas temu szło, więc zobaczymy, co tam producent ma w magazynie. Najprawdopodobniej będzie Cabrio Duo, ale też dodatek miedzi Abies Cu w pełnej dawce, żeby ograniczyć choroby również bakteryjne. Zmiennik aż tak bardzo się nie psoci, nie wiem, być może jest mu troszeczkę za ciepło, bo jest bardzo, bardzo ciepło, ale nadchodzi zmiana pogody i jeżeli nie zostaną wykonane zabiegi ochronne, to plantacja może w ciągu kilku dni zostać zniszczona. Zapraszam do oglądania następnych filmów z tej plantacji, jak i z innych plantacji warzyw gruntowych.